Znasz luki w wartości? One prowadzą cię prosto do zysków. Fair Value Gap, FVG, to obszar na wykresie, gdzie cena szybko przeskoczyła, tworząc lukę. To kluczowy element analizy price action. Poznaj ten fenomen. FVG powstaje, gdy występuje nieproporcjonalny popyt lub podaż. Gdy cena gwałtownie rośnie lub spada, tworzy się luka, a rynki często wracają do tych poziomów. Dlatego warto obserwować te obszary. Luki w wartości mogą stać się idealnymi miejscami do wejścia w transakcje. Traderzy wykorzystują je, aby znaleźć potwierdzenie trendów lub potencjalnych punktów zwrotnych. To sprytna strategia. Dlaczego luki są często punktem reakcji? Ponieważ inwestorzy pamiętają, gdzie cena przeskoczyła, a korygowanie do tych poziomów może skusić do zakupu lub sprzedaży. Nie przegap tych okazji. Obserwuj, jakie detale mogą zadecydować o Twoim sukcesie. FVG to nie tylko luka na wykresie, to także emocje inwestorów. Wiedza o tym, jak je wykorzystać, może wyprowadzić Cię na prostą. Chcesz więcej wiedzy o price action? Fair Value Gap to tylko jeden z wielu narzędzi, które mogą zmienić Twoje podejście do tradingu. Obserwuj mnie po więcej.